Siema, siema widzu, witam w kolejnym odcineczku z ryneczku Lidla. E, dzisiaj sobie pogadamy o skrzyniach, bo to, co się dzieje ze skrzyniami, to jest, e, nie wiem, e, drugie niebo, tak szczerze. Skrzynie odżywają drugie swoje życie. No zobaczcie, co się z nimi dzieje. Wszystkie sobie w cenie poleciały zium do góry. E, o, klaczyk za złotóweczkę chcemy kupić? Nie, no pewnie sześć ziko. Mocarne sześć trzydzieści, przecież to są potężna kasa. Ale jeszcze na wstępie zapraszam was, bo jest pełno konkursów teraz dla was do wygrania. Plus jeszcze sponsor odcinka, jakim jest SkinsMonkey, strona do wymieniania skinów. E, możecie sobie zgarnąć, ile mój karambit tu już warty, ja pierdzielę. E, plus możecie sobie zgarnąć darmowe pięć dolarków z moim kodem ELzard. E, macie zniżeczkę przy wymianie tutaj od, pięćdziesiąt, od dziesięciu dolarów macie pięćdziesiąt centów. No i przy stu dolarach macie aż pięć euro dodatkowo przy wymianie. Plus tego przy wpłacie macie trzydzieści pięć procent zniżki z moim kodem właśnie. Czyli na przykład wpłacając sto dolarów macie trzydzieści pięć dolarów za free, albo jak wpłacacie tysiąc dolarów macie aż trzysta pięćdziesiąt dolarów za free. Jest to olbrzymia kasa. E, plus do tego strona nie wlicza naklejek, czyli co? No sobie tu wyszukaj do siedemdziesięciu pięciu dolarów, na przykład was interesuje, co możecie wpisać, jaki chcecie typ, co. I sobie szukacie tutaj e, fajnych skineczków i o jakieś krawciki możecie sobie znaleźć. No wiadomo, to jest tylko e, ten gambit drogi, ale no, no można znaleźć naprawdę fajne crafty, które można sprzedać e, z dużą ceną na rynku Steam, ale trzeba naprawdę fajnie wyhaczyć. No i jeszcze jest konkursik na Keydropie, kurczę, utajemniłem wam na kotę, który jeszcze go nie ma. No je-, jestem, jestem guciem, więc to zrobiłem, ale dobra, trudno, będziecie wiedzieli, ale on będzie dopiero w przyszłości na tą kostkę. E, jak się ten skończy po jakimś czasie, jeszcze nie wiem, to macie tutaj konkursik właśnie na Keydropa, też jest link w opisie, pięć ziko trzeba wbić i do tego jeszcze się multikulti robi, bo za każde doładowanie na Keydropa macie e, ticket, jak wyślecie potwierdzenie na Keydropie, to ja wam daję ticket i bierzecie udział w e, roz-, rozlosowaniu na Guardiana, czy jak doładujecie z moim kodem ELzard, to możecie sobie wziąć w tym udział. No i dobra, takie szybkie info e, poboczne. Przejdźmy do skrzynek, czyli to, nas, co, co nas najbardziej interesuje w tym filmie, bo ceny od kilku dni, to już w ogóle jest taki boost. Zobaczcie to, piętnasty i dzisiaj tak naprawdę piękna cena. Kurde, cztery trzydzieści, skrzynia ukąszenia węża. Ja pamiętam, jak ją po siedemdziesiąt, siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt groszy polecałem, to było w tym okresie właśnie jakoś. I zobaczcie to, co tu się stało, to jest... I co jest najlepsze, to się stało na każdej skrzyni. I co jest lepsze, to nie jest najlepszy moment na sprzedaż. Wiadomo, jest to już zajebisty moment na sprzedaż, bo już macie dużo zarob-, zarobku. O, tu horyzoncik, aż tylko tyle? Na pewno nie. E, bo macie już tyle zarobku, no właśnie, e, macie już tyle zarobku, plus do tego e, pewnie przy wyjściu Source'a dwa skrzynie wybuchną i będzie ogromny crash i będą jeszcze droższe. Jezu, jak wtedy, wtedy może wszystko się w ogóle obrócić, to więc ja myślę, że tak. Że zarobieni już jesteście na pewno, jak zainwestowaliście dużo w skrzynię załamania i już macie kasy, kasy jak lodu już pewnie macie, ale możecie mieć jeszcze więcej, jak przygotujecie do Source'a dwójki. Chociaż jak teraz sprzedacie, to też nie będzie najgorsze, wiadomo, bo tu dużo zarobek, ale ja wam mówię, że będzie większy. Więc żeby się nie wyprzedawać. Tak naprawdę to wszystkie skrzynie tak lecą do góry chyba. Nie widziałem żadnej chyba, żeby coś się innego stało niż pójście do góry. Każda możliwa sk-, skrzynka leci do góry.
Skrzynia Falcjon, Falchionu. Zobaczcie to. Pik. sześć osiemdziesiąt. sześć już, już siedemkę praktycznie. Za tą skrzynię siedem ziko. Ja nie wiem, czy niedługo jak wyjmę z magazynu skrzynię, to po prostu będę miliarderem. Chyba willę jakąś sobie kupię w Turcji czy coś. Na wakacje sobie tam wyjeżdżam, no bo to, co się tutaj stało, jest piękne. A co jest jeszcze bardziej piękniejsze? Skrzynia rewolweru, którą wam niedawno poleciłem za sześć z kawałkiem, kosztuje już praktycznie dziesięć pięćdziesiąt. Zaraz dobiję do jedenastki. To jest, to jest, to zobaczcie to. Tutaj ci była polecana wam? A zobacz. No nie, no to jest złoto. I to jeszcze w pikach, zobacz, w piku jedenastkę już było. No piękna sprawa generalnie. Nie narzekam, nie narzekam, nie będę oszukiwać. Coś tam ich mam. Może nie to są to ilości typu dwa magazyny, ale coś tam jest. Zawsze fajnie sobie dorobić na tym. Eee, I tak naprawdę wszystko nas long termowo będzie leciało w górę. Pryzmaty. Pryzmaty moim zdaniem jeszcze są dosyć tanie. Gdzie są pryzmaciki? Pryzmacik dwójka. Eee, no wiadomo, tyle nie kosztuje co tutaj, ale jest jeszcze moim zdaniem tani. Mm, pięć trzydzieści. To jest, to powinna być wyższa cena. Nie będę oszukiwać. To powinna być wyższa cena. Jeżeli ukąszenia kosztuje cztery już z kawałkiem, to moim zdaniem w ogóle niezasłużona cena tej skrzynki, ale to jest moje zdanie. Ta cena jest, ta skrzynia jest do tyłu i moim zdaniem czeka na jakiś ona potężniejszy pik. To jest moje zdanie. Ale wiadomo, to już jest wysoka cena jak na skrzynki. Generalnie teraz skrzynki bym nawet mógł się nagiąć, że są lepszą inwestycją, bo naklejek, bo robią takie krotności, znaczy krotności, może dwukrotności, ale no teraz naklejki tak nie robią, tak szczerze, a skrzynki teraz tak robią. Więc aktualnie skrzynki szczerze są jedną z lepszych inwestycji, co jest w sumie dziwne, bo skrzynki zawsze były spokojnym long termem, który po prostu będzie wzrastał, a teraz są już gigantyczne wzrosty na skrzynkach. Breakout, czyli nasza skrzynia przyszłości, kosztuje już trzydzieści siedem złotych, co? A, to Bóg, tak? Nie, na pewno nie. Co ty gadasz? trzydzieści jeden? Nie, no dobrze, trzydzieści osiem nawet. Dobrze, dobrze, już, już zwątpiłem w swoją wiedzę, bo właśnie obserwowałem ją ostatnio. E, dobrze, więc jest ostatnio, no to było niedawno. Więc wszystko jest na porządku dziennym. Hydra sto ziko. No już sto ziko praktycznie. Potężne są te ceny. Brawo, trzysta pięćdziesiąt, C S G O czterysta osiem. No napiszcie, co wy sądzicie. Nawet ceny są już gigantyczne. I, i cieszę się tak szczerze. No cieszę się, bo mam trochę tych skrzynek w magazynach pochowanych, więc jeszcze, jest, jestem szczęśliwy. No i to w sumie tyle. Trzymajcie się widzowie, kocham was, subskrypcja, like i co? Życzę miłego dzionka.